Film powinien zaczynać się od trzęsienia ziemi. Potem zaś napięcie ma nieprzerwanie rosnąć. No dobra, bez przesady, ale akurat Suzume to od trzęsienia ziemi się zaczyna. Siema, byliśmy ostatnio na najnowszym filmie reżysera Makoto Shinkai pod tytułem Suzume no Tojimari. Jeśli nie byliście na filmie, ale chcecie go zobaczyć, to ostrożnie, bo w tym filmie mogą zdarzyć się spoilery. No, to przede wszystkim Suzume jest świetnym widowiskiem. Film jest też bardzo typowy jak dla pana Shinkai. Korzysta z elementów fantastyki i wdraża je w życie codzienne głównych bohaterów filmu. Fabuła zaczyna się, gdy Suzume spotyka przystojnego chłopaka, który pyta ją o opuszczone miejsca w okolicy. Bohaterka wskazuje mu drogę. Później sama postanawia sprawdzić, czy z tym chłopakiem wszystko w porządku i udaje się w to samo miejsce. Tam znajduje tajemnicze drzwi, które otworzyła i za których progiem znajduje się piękny i zupełnie inny świat. Piękny, jak i niebezpieczny, bo tajemnicza siła, która się tam znajduje, dręczy Japonię od stuleci trzęsieniami ziemi. Suzume postanawia naprawić swój błąd i zamknąć wszystkie tajemnicze drzwi w całym kraju. I tak fabuła rusza. Muszę przyznać, że Makoto Shinkai uwolnił wodze wyobraźni, tworząc ten film. Pomijając logiczny kontekst całej fabuły, bo jak niby wybraniec miałby zamykać drzwi każdego dnia w innym miejscu na terenie całej Japonii i to jeszcze w czasach, w których nie było środków szybkiego transportu. Tak jednak tutaj, no, jest to kawał dobrej fabuły. W ciekawy sposób reżyser podszedł do trzęsień ziemi, jak i całej mitologii japońskiej. Fabuła jest spójna, nie to co przy okazji Kimi no Na wa i tutaj troszeczkę rykoszetem oberwie się temu filmowi, bo w tamtym filmie przy całym rozdziale z piciem sake, meteorytem, szukaniem się w teraźniejszości i w przeszłości, ja po prostu się zgubiłem, ja nie wiedziałem, co tu się dzieje. Suzume prezentuje nam spójną fabułę, która jest dla nas łatwo czytelna od początku do końca. Doświadczymy tutaj charakterystycznej kreski, znanej nam już z poprzednich filmów, i pięknych efektów specjalnych. Jestem mega zadowolony z tego, jak poprowadzono charakterystykę postaci. Nie tylko głównej bohaterki, ale również bohaterów drugoplanowych. Tak na przykład fajnie poznajemy relacje pomiędzy ciotką Tamaki i Suzume, jak i również super wprowadzono kolegę Soty, ziomeczka Tomoya Serizawe, który swoją drogą, w swoim cabrio słucha japońskiego city popu z lat 90. O, jaki to jest gigaczad! Pomimo tego, że jest bohaterem drugoplanowym, to jest to tak dobra postać. Dobra, tak jak już zahaczyłem muzykę w filmie, to trzeba przejść do ścieżki dźwiękowej. Tutaj mógłbym powiedzieć w skrócie radwimps równa się banger. Zresztą kto oglądał poprzednie filmy Shinkaia albo po prostu słuchał tego zespołu, doskonale wie, o czym mówię.
Bardzo lubię elementy, kiedy dzieje się coś mistycznego, związanego z bóstwami, z mitologią, jest środek akcji, a w międzyczasie słyszę w tle tą siłę instrumentów, tajemniczych dźwięków i do tego wspartą chórem. No to jest coś pięknego. Najlepsze jest to, że totalnego rollercoasteru doświadczymy już w pierwszych 10 minutach filmu. Od sytuacji śmiesznych do tragicznych. No to teraz może o elementach komediowych. Śmieszą. I było wiele sytuacji, gdy sala się śmiała. To jest niesamowite, bo film jest tak mocno zróżnicowany, ale spójny we wszystkim, co robi. Miałem wysokie oczekiwania wobec tego filmu. Idąc na seans, niespecjalnie myślałem o tym, co będę mógł zobaczyć, a też unikałem jakichkolwiek spoilerów z fabuły filmu. Nie słuchałem wcześniej ścieżki dźwiękowej ani niczego związanego z tym filmem, żeby wejść na seans z taką totalnie czystą kartą. Nie wiedziałem jednak, że po seansie będę tak bardzo zadowolony z tego, co było mi dane zobaczyć. No, to było przecudowne. I z pełną szczerością mógłbym polecić wam ten film. No to co? Na maczka?
ビッグマック。なんで泣いてるのと聞かれ答えれる。涙なんかじゃ。